Uff, moja skrzynka jest tak zapchana jakimiś wiadomościami o promocjach. Uff, nic tu nie mogę znaleźć. O, akurat tego maila to chciałabym zobaczyć, bo mnie znowu ominęła zniżka w moim ulubionym sklepie. Bez sensu.
Znasz to? Pewnie klienci Twojego sklepu internetowego doświadczają tego codziennie. Poświęcasz swój czas na zaplanowanie kampanii newslettera, więc zrób to z głową. Zadbaj o swoją dostarczalność. Zespół edrone pokaże Ci, jak to zrobić w pięciu krokach. Razem zwiększymy Twój open rate. Krok pierwszy. Dostarczalność. Sukces każdej kampanii marketingowej zależy od wielu czynników, między innymi dostarczalności, wielkości bazy subskrybentów czy samej treści maila. W sieci znajdziesz wiele narzędzi do testowania samej treści wiadomości przed wysyłką, aby ulepszyć lub zmienić treść. Wpisy S P F i D K I M. Spokojnie, nie wyłączaj nagrania. Wiem, że te hasła mogą brzmieć niezrozumiale, ale robią dużo dobrego dla Twojej wysyłki mailingowej. Są to wpisy uwierzytelniające Twoją domenę, które możesz dodać na platformę, aby Twoje maile nie trafiały do zakładki spam. Krok drugi. Chwytliwy temat. Zainteresuj, zestresuj, po prostu podbij ciekawość. Pierwsze wrażenie jest najważniejsze, dlatego zacznij już od tematu. To temat wiadomości jest bramką do otwarcia Twojego maila. Nie pozwól, by mail zniknął w czeluściach skrzynki odbiorczej Twojego klienta. Postaw na humor. Użyj haseł typu ktoś zapuka dzisiaj do Twoich drzwi albo założę się, że o tym nie wiedziałeś. Skorzystaj również z naszych inspiracyjnych prezentacji, które wysyłamy co miesiąc. Nie dostałeś jej? Napisz do nas. Krok trzeci. Spersonalizowane i kreatywne treści. Klucz. Personalizacja jest kluczem do skrócenia dystansu między Tobą a Twoimi klientami. Możesz tego dokonać poprzez używanie tagów dostępnych w systemie edrone, takich jak tag imię, tag, e, wartość ostatniego zamówienia albo tag dni od ostatniego zamówienia. Będzie to podejście indywidualne, a nie globalne. Kolejnym krokiem ku temu będzie użycie na przykład newslettera dedykowanego, gdzie możesz oddzielić treści wysyłane do kobiet, mężczyzn, e, treści do klientów, którzy, mm, ostatnio zrobili u Ciebie zakupy, albo inaczej, bardzo dawno Cię nie odwiedzili. E, jeśli chodzi o zastosowanie produktów, pokaż klientowi, jak z tych produktów może skorzystać. Podeślij mu jakieś ciekawostki, inspiracje. Dobrym zabiegiem jest też użycie zamiast bade-, baneru zabawnego gifa.
Krok czwarty. Zakończ akcją. Motywuj swoich klientów do działania. Jeśli umiejętnie spersonalizujesz treść, użyjesz języka korzyści, a także nieszablonowych call to action, echo Twojego newslettera może się nieść długo, choćby w postaci zysków w Twojej firmie. Krok piąty. Regularność. Wysyłaj newslettery regularnie. Jedna wiadomość w miesiącu to za mało. Jeśli już zadbasz o regularność, spraw, by tematyka była różnorodna. Podsyłaj inspiracje, trendy, nowości, może historię Twojej marki. Spraw, by klient się uśmiechnął, rozbaw go jakąś historią albo dowcipem. Jeśli będziesz wysyłać te treści regularnie, zlojalizujesz klienta, a on będzie czekał na treści od Ciebie. I pamiętaj, nie daj o sobie zapomnieć.